Są takie daty, które zapamiętujemy łatwiej niż inne, ponieważ tak bardzo nas poruszyły. Dla mnie i wielu sceptyków szczepień to przede wszystkim 12 lipca Botota 2021 roku. We Francji byliśmy zaskoczeni, słuchając prezydenta republiki, który ogłaszał wszystkie zakazy, które miały dotyczyć osób niezaszczepionych. Byliśmy nawet pozbawieni możliwości robienia zakupów w hipermarketach. Wyobraźcie sobie. Pracownicy służby zdrowia mieli być zawieszeni, to znaczy pozbawieni wynagrodzenia, pozbawieni środków do życia, więc w pewnym sensie zabici. Zszokowani byliśmy jeszcze bardziej, gdy brat Samuel Herd z Ciała Kierowniczego stwierdził, że świadkowie Jehowy nie mają żadnego powodu, by odmawiać szczepienia z powodów religijnych i że 98% członków Betel w Stanach Zjednoczonych było zaszczepionych. Sama proporcja 98% jest przyznaniem, że nie było już wolności. Kiedy w jakimś kraju prezydent uzyskuje taki wynik w wyborach, to z pewnością jest to dyktatura, prawda? Przy okazji w Warwick w 2021 było 800 betelitów. 2% niezaszczepionych stanowiło zatem 16 osób. 8 członków Ciała Kierowniczego w tamtym czasie było wszystkimi żonatymi, więc wraz z żonami stanowili również 16 osób. Czy to jest przypadek? Tylko zadaję pytanie. Ponieważ powszechnie wiadomo, że prezydent Francji nigdy nie był zaszczepiony. Inna data, która na długo pozostanie w mojej pamięci, to 19 grudnia 2022 roku, dzień, w którym starsi otrzymali list za pośrednictwem wiadomości jw.org informujący ich, że starsi i pionierzy niezaszczepieni będą mieli zakaz uczestniczenia w szkoleniach. Brat z Ameryki Południowej, który był starszym przez 20 lat, napisał tę książkę Grzechy popełnione podczas pandemii COVID-19. To jest list otwarty, który skierował do Ciała Kierowniczego. Został opublikowany we wrześniu 2024 roku. Naprawdę radzę każdemu świadkowi Jehowy praktykującemu lub niepraktykującemu, każdemu byłemu świadkowi Jehowy, wszystkim, którzy są związani ze świadkami Jehowy, aby przeczytali tę książkę, nabyli ją w formacie papierowym i trzymali w swojej bibliotece. To jest książka, która zapisze się w historii. Bardzo wiernie opisuje wydarzenia, które miały miejsce między 2021 a 2024 rokiem wśród świadków Jehowy i uwypukla wszystkie chrześcijańskie zasady, które zostały naruszone. Przetłumaczyłem tę książkę na francuski i wydałem ją na Amazonie i Apple. Obecnie jest dostępna w języku hiszpańskim, angielskim, niemieckim, chorwackim i francuskim. Wkrótce ukaże się wersja w języku lingala. Wersja elektroniczna jest darmowa i dostępna na stronie effetsindésirables.jw.fr.
Ta strona pozwala wszystkim, którzy doświadczyli niepożądanych skutków masowych szczepień, na złożenie świadectwa. Wersja papierowa kosztuje tylko 11 euro, co pokrywa koszt druku. Świadkowie z całego świata zmobilizowali się, aby ją przetłumaczyć. Możesz zaoferować swoją pomoc za pośrednictwem tej samej strony internetowej. Chciałbym przy okazji podziękować jego autorowi oraz wszystkim tłumaczom i korektorom. Książka została już wysłana do Ciała Kierowniczego we wrześniu 2024 do 17 filii na całym świecie oraz osobiście do brata Antoniego Morrisa. Jeśli chcesz wysłać ją w formacie papierowym do kogoś innego, postępować zgodnie z instrukcjami. Zamierzam więc użyć tego, aby wyjaśnić wam grzechy, które popełnili członkowie Ciała Kierowniczego. Jego autor, Łukasz 17:10, najpierw cytuje strażnicę z 15 września 2015. Ani biuro filii, ani starsi zboru nie są uprawnieni do dyktowania świadkowi, jaką decyzję podjąć w kwestii opieki medycznej. Kto się z tym nie zgadza? Wszyscy się zgadzają. Zresztą zostało to potwierdzone w kwietniu 2021 w liście, który Ciało Kierownicze wysłało do zborów na całym świecie. Przypominam wam, kwiecień 2021. Kampania masowych szczepień rozpoczęła się w grudniu 2020. Ten list mówi: zaszczepienie się jest decyzją osobistą. Dlatego miłość chrześcijańska polega na szanowaniu decyzji, którą każdy podejmuje na podstawie swojego sumienia ukształtowanego przez Biblię i nie zmuszaniu nikogo do robienia tego samego co my. Niesamowite, gdy zna się dalszy ciąg. Tak więc aż do kwietnia 2021 sumienie każdego świadka Jehowy było respektowane. Świadkowie, którzy byli przeciwnikami szczepień z powodów sumienia, obok jak ja, nie mieli się czego obawiać. I zresztą wszyscy się szanowali. Niektórzy nieliczni byli pierwsi, którzy się zaszczepili, nawet jeśli oznaczało to wyprzedzenie innych, a przeciwnicy szczepień z powodów sumienia swobodnie wyrażali swoje zdanie, mówiąc, że nie zaryzykują zaszczepienia się. Zgromadzenia Świadków Jehowy żyły w pokoju w tej kwestii. Zrobię teraz dygresję, aby powiedzieć, że osoby nieszczepione, nazywane pejoratywnie antyszczepionkowcami, nikomu nie zabraniają się szczepić. Domagają się jedynie wolności wyboru leczenia, wolności leczenia się według własnego uznania. Podczas gdy szczepienia mRNA są zakazane w kilku stanach USA, osoby nieszczepione nie mają z tym nic wspólnego. Są oni przede wszystkim przywiązani do wolności szczepień. Od lipca 2021 członkowie Ciała Kierowniczego kolejno wpływali na wszystkich świadków Jehowy na całym świecie, aby się zaszczepili.
Chrześcijańskie sumienie zniknęło. Mieliśmy być bezużytecznymi niewolnikami i musieliśmy po prostu słuchać. Kropka. Trzeba przyznać członkom ciała kierowniczego wielką zręczność w manipulowaniu tłumami. W sposób delikatny, jak wtedy, gdy stopniowo zaciska się imadło na elemencie, aż do jego złamania. Wydaje się nawet, że było to przygotowane od dawna, ponieważ w tym momencie każdy świadek Jehowy przypomniał sobie słowa zawarte w Strażnicy z 2013 roku, które mówiły: w tym momencie Strażnica mówi. O momencie w przyszłości życiowe wskazówki, które otrzymacie od organizacji Jehowy, mogą nie wydawać się rozsądne z ludzkiego punktu widzenia, ale wszyscy musimy być gotowi do posłuszeństwa każdej instrukcji, którą otrzymamy, niezależnie od tego, czy wydaje się ona racjonalna z punktu widzenia strategicznego lub ludzkiego. Pamiętam bardzo dobrze, że te słowa były powtarzane 2 lub 3 razy w ciągu 5 lat. I pomyślałem sobie, kiedy je usłyszałem. Jeśli kiedykolwiek ciało kierownicze poprosi cię o coś sprzecznego z twoim sumieniem, co zagroziłoby twojemu życiu, będziesz musiał się nie podporządkować. Nadszedł więc ten moment. I wtedy przypomniałem sobie znaczące wydarzenie z mojego życia. Odmowę odbycia służby wojskowej, aby nie zabijać bliźniego. I w tym momencie nie ryzykowałem podjęcia decyzji, która zagrażałaby mojemu życiu lub życiu mojego bliźniego, nawet jeśli tym razem broń była inna. Pytanie, które zadali sobie wszyscy świadkowie Jehowy: co mogło skłonić ciało kierownicze do całkowitej zmiany punktu widzenia i podjęcia antychrześcijańskich działań? Wrócę do tego w następnym odcinku, ale na razie porozmawiajmy o popełnionych grzechach. Ciało kierownicze wyraźnie postawiło posłuszeństwo wobec rządu ponad sumienie chrześcijańskie, łamiąc własne słowa i słowa Jezusa. I cytuję książkę Grzechy popełnione podczas pandemii COVID-19. Jeśli władza żąda czegoś, co narusza dobrze wykształcone sumienie chrześcijańskie, przekracza granice wyznaczone jej przez Boga. Kiedy Cezar żąda tego, co należy do Boga, musimy uznać, że to wola Boża jest najważniejsza. W tym przypadku, jeśli chodzi o szczepienia, wiele rządów na świecie podjęło działania sprzeczne, tak jak własną konstytucją. Ciało kierownicze stosowało taką manipulację, że widziałem, jak stopniowo moi bracia, którzy byli niechętni, a nawet bardzo niechętni szczepieniom, ulegali. Była taka presja ze strony grupy, ponieważ posłuszeństwo ciału kierowniczemu dla przeciętnego świadka Jehowy jest równoznaczne z posłuszeństwem Bogu. Nie ma różnicy. Niektórzy nawet nazywają organizację Świadków Jehowy naszą matką. Więc jeśli twoja matka mówi ci, żebyś się zaszczepił, nie ma nad czym się zastanawiać.
Niektórzy powiedzą, tak, ale ciało kierownicze zawsze mówiło, zaszczepcie się, jeśli to możliwe. I to jest całkowicie prawda. W grudniu 2021 roku, czyli rok po rozpoczęciu kampanii szczepień, napisałem mój drugi list do ciała kierowniczego, aby powiedzieć im, żeby przestali nas zmuszać do szczepień. A jeśli to mówiłem, to dlatego, że naprawdę to czułem, czułem to wokół siebie. A jego odpowiedź wyraźnie pokazywała, że nami manipulował. Zresztą zachęcam Was do przeczytania mojego świadectwa na stronie Effets Indésirables Joffer, na stronie 7. Umieściłem wszystkie listy, całą korespondencję, którą wysłałem i którą otrzymałem z ciałem kierowniczym i z oddziałem we Francji. Ciało kierownicze posunęło się do uznania za wzorowe sióstr z Bułgarii, które podjęły pracę zwolnionych kobiet, ponieważ nie były zaszczepione. Brak jakiejkolwiek empatii dla tych biednych kobiet, które z dnia na dzień zostały bez środków do życia. To była wolna ręka dana każdemu, aby obciążać niezaszczepionych i przypisywać im wszystkie wady świata. Można więc naprawdę powiedzieć, że członkowie ówczesnego ciała kierowniczego wszyscy uczestniczyli w tym gwałcie na sumieniu. Zresztą wszyscy, którzy się przyłączyli i wywierali presję na innych, aby się zaszczepili, są współwinni tego gwałtu na sumieniu. To jest bardzo poważne. Innym popełnionym grzechem jest wymuszenie zgody. Wymuszenie zgody można rozumieć jako sytuację, w której osoba jest zmuszona do wyrażenia zgody na coś, na co nie zgodziłaby się dobrowolnie, dodany w innych okolicznościach. Mogę podać pierwszy przykład. Brat w tej samej sytuacji co ja, nigdy nie zaszczepiony od urodzenia, przeciwny wszystkim szczepionkom, nie zaszczepił swoich dzieci, wiedząc, że szczepionka przeciwko COVID może prowadzić do śmierci. Nigdy nie miał COVID i wiedząc, że to była operacja psychologiczna, załamał się po 6 miesiącach interwencji Kolegium Centralnego. Zaszczepił się on i jego rodzina, tylko po to, by być posłusznym przedstawicielowi Boga na ziemi, tym samym, którzy ośmielają się mówić: nie jesteśmy ani natchnieni, ani nieomylni. Wyobrażacie sobie, jaki to jest rabunek zaufania? Drugi świadek Jehowy, którego znam, nie chciał się zaszczepić i czekał jeszcze i jeszcze. Cała jego rodzina była świadkami Jehowy i wywierała na niego presję. W końcu uległ. W kwietniu 2022 roku. 2 godziny. Po pierwszej dawce miał oczy przekrwione. W kolejnych dniach miał bóle w całym ciele. Przez rok przeżywał piekło, aż do momentu, gdy nie mógł już mówić. Jego lekarz powiedział mu, żeby nie przyjmował drugiej dawki, ale jego bliscy świadkowie Jehowy namawiali go do przyjęcia kolejnych dawek tylko po to, by być posłusznym Jehowie. To trochę tak, jakby mu mówili: zaszczepiłeś się, prawie umarłeś, ale zaszczep się ponownie, a zobaczysz, Jehowa cię pobłogosławi.
Pewna siostra pionierka, która zawsze chciała być wzorem, była bardzo niechętna wobec szczepionki. Wiedziała, że jeśli ją przyjmie, ryzykuje ponowne zachorowanie i śmierć. Modliła się, modliła się raz za razem, aby podążać za wskazówkami Jehowy. Tak bardzo, że nawet umówiła się na wizytę, aby się zaszczepić. Kiedy nadszedł czas, nie była w stanie fizycznie się ruszyć, tak bardzo było to wbrew jej naturze. Tak, mówię to głośno i wyraźnie. Wszyscy świadkowie Jehowy, którzy zmuszali swoich współwyznawców do szczepienia, są winni wymuszenia zgody. Zgrzeszyli przeciwko Bogu. Wszyscy znają czwarte przykazanie. Nie kradnij. Cóż, kiedy kradnie się sumienie, kiedy kradnie się zaufanie innej osoby, to jest zastosowanie tego, co jest przykazania. Kulminacją tej manipulacji był ostatni punkt aktualności podany przez ciało kierownicze w styczniu 2022 roku. Odkrywamy rodzinę, która nie chce się zaszczepić, ponieważ przeglądała internet. Modli się do Jehowy, ogląda tylko kanał jw.org i w rezultacie podejmuje właściwą decyzję. I kiedy oglądamy i ponownie oglądamy ten fragment, w żadnym momencie nie mówi, że zamierza się zaszczepić. Ale wszyscy to zrozumieli. Żaden świadek Jehowy nie zrozumiał tego inaczej. Jednak nigdy tego nie mówi. I ciało kierownicze rzeczywiście zawsze będzie mogło argumentować przed sądem, że nie powiedziało wyraźnie, że trzeba się zaszczepić. Jak więc nazywacie osobę, która osiąga swoje cele, jednocześnie dbając o to, by nie naruszyć prawa? Zapytałem o to sztuczną inteligencję Grok, która odpowiedziała tak.
Można by nazwać taką osobę sprytnym strategiem lub kimś przebiegłym. Jeśli chcemy być nieco bardziej precyzyjni i obrazowi, można powiedzieć, że chodzi po ostrzu noża lub że jest zręczna w omijaniu zasad, nie łamiąc ich bezpośrednio. Termin taki jak jurisprut mógłby również pasować w bardziej formalnym rejestrze, ale z nutą ironii, jeśli wykorzystuje subtelności prawa na swoją korzyść. Wszystko zależy od tonu, jaki chcesz nadać.
Ponieważ mam wątpliwości co do intencji Centralnego Kolegium, odpowiedziałem to sztucznej inteligencji. Intencją jest zaszczepienie ludzi wbrew ich zgodzie. Oto jej odpowiedź.
Jeśli intencją jest zaszczepienie ludzi wbrew ich zgodzie, pozostając w granicach prawa, staje się to moralnym i prawnym ćwiczeniem równowagi. Po francusku można by taką osobę nazwać zręcznym manipulatorem lub architektem perswazji, jeśli używa subtelnych strategii, aby wpływać, nie przekraczając wyraźnie granicy zgody.
Wyrażenie takie jak gra na szarych strefach również mogłoby pasować, sugerując, że wykorzystuje ona prawne lub etyczne dwuznaczności, aby osiągnąć swoje cele. W tym konkretnym przypadku można sobie wyobrazić kogoś, kto, na przykład, wprowadza bardzo silne zachęty lub prowadzi kampanię presji psychologicznej, unikając jednocześnie bezpośredniego przymusu, który byłby nielegalny. To wciąż śliski grunt, a język, którym to opisujemy, odzwierciedla tę napiętą sytuację.
Taka postawa przypomina wam przeciwnika, czy raczej Boga, pełnego miłości. Odpowiedź zależy od ciebie. Jeśli po tym uważacie, że Centralne Kolegium nie popełniło grzechu, to wasza sprawa. Jest inny grzech popełniony przez Centralne Kolegium, który bezpośrednio podlega prawu. Dyskryminacja wobec niezaszczepionych. Po styczniu 2022 roku nie słyszeliśmy już nic o szczepieniach ze strony Centralnego Kolegium. Trzeba powiedzieć, że ogłosili nam liczbę zgonów z powodu COVID. Było ich proporcjonalnie 4 razy więcej wśród świadków Jehowy niż na całym świecie. Od tego czasu i powtarzane niemal na każdym spotkaniu, trzeba być posłusznym Jehowie i jego organizacji. Trzeba być posłusznym Jehowie i jego organizacji. Starszy z mojego zboru nawet dodał, że to jest nierozłączne. Świadkowie Jehowy byli bardziej gorliwi w stosowaniu przymusu niż inne grupy. Noszenie masek było obowiązkowe aż do października 2022 roku, podczas gdy wszędzie indziej zniknęło, co najmniej 6 miesięcy wcześniej. A potem nadszedł 19 grudnia 2022 roku. Wszyscy starsi na świecie otrzymali ten list na swojej skrzynce jwworg. Tylko ci, którzy są w pełni zaszczepieni przeciwko COVID-19, będą mogli uczestniczyć osobiście w kursie szkoły teokratycznej. Ze specjalną wzmianką dla koordynatorów prosimy upewnić się, że wszyscy starsi z waszego zboru, którzy planują uczestniczyć w kursie Szkoły Służby Królestwa, są w pełni zaszczepieni. I ten środek pozostał w mocy przez nieco ponad rok, aż do marca 2024 roku, podczas gdy w społeczeństwie francuskim nie było już żadnych ograniczeń dotyczących szczepień. Również na świecie ciało kierownicze popełniło niewyobrażalny grzech. Stało się stronnicze. Wszyscy świadkowie Jehowy znali te słowa zawarte w Dziejach Apostolskich w rozdziale 10, w wersetach 34 i 35.
Wtedy Piotr zabrał głos, powiedział: teraz naprawdę rozumiem, że Bóg nie jest stronniczy. Więc po śmierci Jezusa jego uczniowie zrozumieli, że nie powinni być stronniczy, jak to robili Żydzi. Świadkowie Jehowy zresztą chwalą się, że nie dyskryminują. Nie ma rasizmu, wszyscy się kochają i szanują. I wtedy, gdy wszyscy zauważyli, że szczepionka nie zapobiega ani transmisji, ani chorobie, ciało kierownicze wywierało nielegalną presję na starszych i pionierów, którzy mieli być przykładem dla innych. I wywierając tę presję, wywierało pośrednio presję na wszystkich świadków Jehowy na świecie, jakby nie byli wystarczająco zaszczepieni. Zresztą dla małej ciekawostki, tydzień po otrzymaniu tego listu, jeden ze starszych z mojego zboru został pilnie przyjęty do szpitala z ostrym zapaleniem trzustki, jednym z niepożądanych skutków szczepionek przeciwko COVID. Z pewnością zastosował się do tego listu, uzupełniając swój schemat szczepień i przyjmując trzecią lub czwartą dawkę. Cóż, trzeba przyznać, że starsi ogólnie byli świadomi niepożądanych skutków szczepionki i robili tylko to, co było absolutnie konieczne, aby się podporządkować. Niektórzy ograniczali się tylko do jednej dawki, mówiąc, że skoro mieli COVID, to wystarczy. Włoski urzędnik okręgowy miał nawet śmiałość powiedzieć, że zaszczepił się produktem naturalnym. Produktem naturalnym. Ponieważ Centralny Kolegium nie określiło, jakim produktem należy się zaszczepić. Możecie znaleźć wszystkie te anegdoty i wiele innych, czytając liczne świadectwa na stronie effetsindésirables.fru. Kiedy otrzymałem ten potworny list, napisałem do oddziału w moim kraju, aby potępić ten grzech, to rażące naruszenie prawa, które z pewnością doprowadziło do śmierci kilku świadków Jehowy. Dlaczego mówię z pewnością? Ponieważ od początku szczepień przeciw COVID średnio jedna osoba na 1000 zmarła po przyjęciu szczepionki, co oznacza, że przy trzech dawkach jedna osoba na 300 zaszczepionych umiera. Biorąc pod uwagę, że około 10% świadków Jehowy to starsi, czyli około 800 tysięcy starszych, statystycznie daje to ponad 2660 zgonów. I to dotyczy tylko starszych. Aby uzyskać wiarygodne informacje na temat statystyk działań niepożądanych, polecam tę książkę Pierre'a Chaillota, która właśnie ukazała się po francusku. Z pewnością znajdziesz inne książki w swoim kraju, jeśli nie mieszkasz we Francji. Filia Świadków Jehowy we Francji nie odpowiedziała mi bezpośrednio, ale podjęła kroki, aby zmusić mnie do rezygnacji. 10 starszych z mojego kolegium starszych okazało się współwinnymi i zmusiło mnie do napisania listu rezygnacyjnego. Żaden mnie nie bronił, żaden nie odważył się potępić tego grzechu i tego naruszenia prawa. Wszyscy już stali się robotami. Po 25 latach dobrej i lojalnej służby zostałem wyrzucony, ponieważ nie byłem zaszczepiony i potępiałem rażącą dyskryminację.
Pytanie, które każdy starszy, a nawet każdy świadek Jehowy, świadomy, że członkowie ciała kierowniczego poważnie zgrzeszyli, powinien sobie zadać. Czy potępiam ten grzech? Czy go ukrywam? I to nie jest mały grzech. Grzechy, o których wspomniałem, doprowadziły do śmierci dziesiątek tysięcy świadków Jehowy. Aby zakończyć ten odcinek, mogę stwierdzić, że ciało kierownicze zgrzeszyło przeciwko Bogu, naruszając sumienie milionów świadków Jehowy, wymuszając zgodę świadków Jehowy poprzez doskonałe opanowanie sztuki manipulacji, dyskryminując osoby niezaszczepione i żądając statusu szczepień osób, mimo że jest to informacja ściśle poufna, chroniona tajemnicą lekarską. Możecie być pewni, że te grzechy są również rażącymi naruszeniami prawa. To będzie tematem naszego następnego odcinka. Porozmawiamy z jednej strony o wezwaniu członków ciała kierowniczego na Komitet Dyscyplinarny Religijny, o tym, jak czuć się swobodnie, mówiąc na ten temat, oraz co każdy może zrobić z wymiarem sprawiedliwości swojego kraju, aby potępić te naruszenia. Do zobaczenia w przyszłym tygodniu.